Cześć, witajcie. N X Arcade z tej strony. Jak widzicie, przede mną już wyczekiwana paczka. Nie będę tam zdradzał, jak długo czekałem na nią, bo nie ma to mniejszego sensu. W końcu się doczekałem. Szkoda, że długo czekałem, ale trudno. Ale już jest. A w środku co my tutaj mamy ciekawego? Uhuhuhu, fajnie to wygląda. Tu widzę darmowe gifty za zwłokę, ale to bajka. Nie wiem, czy ta karta jest w zestawie, czy nie, bo nie jest zapisane, ale bajka. A tu dostałem kolejny, zresztą trzeci taki, e, taka przedłużka na U S B, na takie tasiemce, na H D M I, na takie tasiemce. Z jednej mamy wejście, drugie wyjście. To się przyda mi do mojego PiStorma Lite. On jest tutaj. On już jest złożony. Widzę. Wyciągniemy to sobie. O, wow, fajne cudo. Cudeńko jest. Elegancko. On już jest złożony. Normalnie chyba przychodzi niezłożony, nie wiem, jak to wygląda. Tu mamy taką specjalną zaślepkę po to, żeby nie dotykała do klawiatury. Mówimy o tym o tutaj. Także już się doczekałem. Kartę też miałem jakąś tam w zanadrzu w razie W. Także zaraz sobie wgrywam sofcik i przetestuję sobie na razie to cudeńko. Zobaczymy, jak to faktycznie, czy tak chodzi, jak, jak ludzie pokazują. Jest to dosyć ciekawe urządzenie. Mam nadzieję, że będzie się sprawdzać. No, wygląda fajnie. Nowy sprzęcik. Także czekajcie na jakieś fajne teściki. Pozdrawiam, N X Arcade kropka P L. Hej!